Sprawdźmy, co zbliża się do Ciebie w następnym czasie. Jeśli tu jesteś, to jest to informacja dla Ciebie. Więc napisz w komentarzu, że wszystko działa na Twoją najwyższą korzyść. Zaobserwuj mój profil i zapisz ten filmik. Znowu sytuacja materialna, finansowa, co się u mnie ostatnio często pojawia w czytaniach, także tutaj jakiś ważny dylemat wobec tego musisz chyba um, podjąć. Musisz się podjąć jakiegoś ważnego wyboru. Zachęcam, żeby obejrzeć moje wcześniejsze filmy. Widzę jakąś kobietę związaną z gruntem materialnym, finansowym. Możesz Ty być tą kobietą. I tutaj jest bardzo dużo emocji na jakiś temat. Być może tych emocji ta kobieta po sobie nie pokazuje, natomiast wie doskonale, że musi ruszyć z jakąś sprawą. Ta sprawa wydaje się w kontekście materialnym, finansowym nie do końca łatwa, jakby były jakieś przeszkody na tej drodze, natomiast karty przekazują, że w tym wszystkim będzie też istotny jakiś mężczyzna związany z gruntem materialnym, finansowym. Tutaj w końcu sprawy się rozwiną na Twoją korzyść. Widzę jakąś ważną decyzję w Twoim polu, która powinna zostać podjęta poprzez ostatnio zdobyte doświadczenia, czyli z takiego punktu wewnętrznej mocy, wewnętrznej prawdy, tego, że ja sobie ze wszystkim świetnie poradzę, że ja sobie świetnie dam ze wszystkim radę. Wtedy naprawdę tutaj masz szansę na długoterminowy, fajny rozwój. Też karta gwiazdy nam tutaj przyświeca, więc ona mówi, że jesteś jak najbardziej na dobrej drodze. Także to się tutaj pokazuje. Natomiast to są sprawy, które mogą ruszyć tylko poprzez Twoje świadome działanie. Tutaj nic się samo nie zadzieje. Ty potrzebujesz postawić sprawę na ostrzu noża, zadecydować i w końcu z czymś ruszyć, bo na zbawienie, że tak powiem, tutaj raczej nie warto czekać. Skutki wtedy mogą być marne. To zależy od Ciebie. Siła woli tutaj się bardzo mocno zaznacza. Co jeszcze widzę? Jakąś nową osobę w Twoim otoczeniu albo nową inicjatywę. I to będzie inicjatywa, którą podejmujesz z pozycji serca. Jakaś pasja tutaj jest, która się w Tobie pojawia. Będziesz więcej informacji potrzebowała zdobyć na temat tej nowej inicjatywy, tej nowej sprawy, właśnie być może materialnej, finansowej. Coś się pojawi, coś nowego i jakaś nowa inwestycja dla Ciebie. Będziesz troszkę bujała w obłokach, natomiast w końcu pojawi się dla Ciebie duże zdecydowanie. Przypłyną pewne informacje w stosunku do Ciebie, które mogą naprawdę wiele zmienić. Też tu widzę jakąś osobę z Twojej przeszłości, która może chcieć być może w jakiś sposób znowu powrócić do Twojego życia, ale to nie jest przyjemna energia. Ona może być dla Ciebie dosyć intensywna. Tutaj karty zalecają, żebyś zrzuciła jakąś iluzję na temat pewnej przeszłości, żebyś dokonała zmian, bo możesz ich dokonać. Tutaj nie ograniczaj się w kontekście negatywnych myśli, bo to zwycięstwo i ta nowa inicjatywa materialna, finansowa jest w zasięgu Twoich rąk. Dosłownie bardzo duża zmiana życiowa tu się dla Ciebie szykuje. I też jakąś osobę tutaj widzę, która będzie miała bardzo do Ciebie pozytywne emocje i uczucia w tym wszystkim. Także warto tutaj też nie wciągać się w jakąś przeszłość, która może jeszcze do Twojego życia za niedługo zawitać. Zaobserwuj mój profil, jeśli przyjmujesz tą wiadomość i napisz, że wszystko działa oczywiście na Twoją najwyższą korzyść.